Hello, witam Was, kochani. Dziękuję, że zajrzeliście tutaj do mnie. Mam na imię Grażyna, mieszkam na Florydzie i jestem założycielem kanału Nasze Szlachetne Zdrowie. Tutaj na tym kanale, tutaj u mnie dowiesz się, jak zredukować medycynę, którą bierzesz już tak długo, a zastąpić ją ziołami i nalewkami, a w niektórych schorzeniach, przy niektórych schorzeniach zastąpić gimnastyką. Stosuję również zioła w kosmetyce. Komponuję zioła z warzywami i z owocami, żeby poprawić naszą cerę. A dzisiejszym tematem będzie ból kręgosłupa szyjnego, przyczyny oraz podam Ci kilka ćwiczeń rozciągających, żeby Ci pomóc, jak pozbyć się tego bólu na zawsze. Zapraszam serdecznie. Coraz więcej osób i to coraz więcej młodych osób narzeka na problemy z kręgosłupem, a liczba przypadków rośnie wraz z wiekiem. Odcinek szyjny składający się z siedmiu kręgów jest bardziej podatny na różnego rodzaju uszkodzenia i urazy, bo jest to najbardziej ruchoma część naszego kręgosłupa. Ból w odcinku szyjnym najczęściej spowodowany jest przeciążeniami mięśni szyi. Może pojawić się w przypadku długiej pracy, na przykład przy komputerze, lub nachylanie się nad naszym telefonem komórkowym i czytanie również na przykład książek w łóżku i podpieranie głowy poduszką z tyłu. Może być również przyczyna, powodem jazdy samochodem przez kilka godzin, a nawet stresu, a najbardziej jest spowodowany przez złą postawę. Postawa jest bardzo ważna. Również e, przyczyną może być otyłość i także palenie. Tak jak wspomniałam, praca przy komputerze. Tak, praca przy komputerze powoduje to, że głowa wysunięta jest do przodu poza oś ciała i taka postawa sprawia, że dochodzi do napięcia mięśnia, zwyrodnienia krążka międzykręgowego i przepukliny w tej części kręgosłupa. Tak jak tutaj właśnie Ci pokażę. Tutaj mam duże kręgi pokazane, ale kręgo, przepuklinę możesz mieć w każdej, w każdej części Twojego kręgosłupa. Także my dzisiaj mówimy o odcinku szyjnym, także właśnie chcę Ci pokazać, jak wygląda przepuklina.
O, to jest tak, w ten sposób, już Ci pokazuję. O, tak wygląda Twoja przepuklina. To jest właśnie długotrwałe siedzenie w jednej pozycji, właśnie przy biurku, właśnie prowadzi do degeneracji włókienek pierścienia włóknistego. I właśnie ta masa, taki żel właśnie ze środka, z, z naszego, z naszego dysku wypływa i dotyka naszego nerwu. I dlatego mamy taki ból. Tak, jeszcze raz pokazuję. Tak to wygląda. Uciskany jest właśnie nasz nerw. Uciskany jest właśnie o w ten sposób, jeżeli się nachylamy z tej strony, prawda, do przodu, to właśnie mamy przepuklinę, która uciska na nasz nerw. Częstą przyczyną bólu są zmiany zwyrodnieniowe kręgosłupa. A do takich można zaliczyć jak zespół szyjno-twarzowy, to jest zespół z bólami głowy, zespół szyjno-żuchwowy, to doprowadza nawet do zawrotów głowy. Następny jest zespół szyjno-ramienny, który promieniuje do barku i do ramion. I w stanach ostrych dochodzi do zablokowania kręgosłupa szyjnego z rotacją. Nie możesz odwracać głowy. Jak na przykład czasami widzisz, a ludzie reagują w ten sposób, jeżeli mówisz do kogoś coś, chcesz jakąś konwersację zaprowadzić i ktoś nie odwraca głowy w prawo lub w lewo, tylko odwraca cały tułów, bo ma po prostu sztywny, sztywny kręgosłup. A w stanach przewlekłych występuje tępy, uporczywy ból promieniujący do ramion i pleców z nieprawidłową postawą i skurczami mięśni szyi. Trudnościom mogą towarzyszyć objawy neurologiczne, które w zasadzie często się zdarzają, takie jak na przykład bóle głowy. Czasami mówisz migrenowe bóle głowy. Tak, bóle głowy, migrenowe bóle głowy, zaburzenia czucia, mrowienie w dłoniach, Może, mogą być zawroty głowy, bardzo często spotykane, szumy uszne i także niedowład, całkowity niedowład, a nawet może doprowadzić do paraliżu. A w celu dokładnego określenia przyczyny bólu Twojego odcinka szyjnego powinieneś udać się do lekarza. Lekarz na pewno skieruje Cię na prześwietlenie rentgenowskie lub tomografię komputerową, albo też rezonans magnetyczny. I jeszcze, co jest bardzo ważne i zapomniałam o tym wspomnieć, jedną z wielu przyczyn Przepukliny kręgosłupa, szczególnie odcinka szyjnego, jest wypadek samochodowy. I, i taka, taki, no to się nazywa, jeżeli, kto, jeżeli jedziesz samochodem i ktoś uderzy cię w tył, to się nazywa smagnięcie biczem, po angielsku to się nazywa whiplash. To jest tak, jak jedziesz samochodem i ktoś uderzy cię z tyłu, to głowa najpierw idzie ci do przodu, później do tyłu i znowuż do przodu. To jest takie gwałtowne właśnie pociągnięcie i wtedy dochodzi również do, do przepukliny. Do... A jak zapobiec takim problemom właśnie z kręgosłupem? Przede wszystkim bardzo ważna jest nasza sylwetka. Nasza zła postura, zła sylwetka potrafi zrujnować całkowicie Twój kręgosłup. Także zaraz Ci pokażę, jak wyprostować się, jak, jaka pozycja, jaka sylwetka jest najbardziej prawidłowa, żeby nie mieć tego problemu. Także jeżeli pracujesz na przykład przy biurku, przy komputerze, rób częste przerwy, takie pół, co pół godziny czy co godzinkę, prostuj się, rozciągaj. Też zaraz Ci pokażę, jakie ćwiczenie. Także na przykład tekstowanie, prawda? Pisanie es em esów. Ciągle głowa nasza jest schylona. No kochamy nasze telefony, prawda? Najlepszy sposób komunikowania się z przyjaciółmi i, i nie tylko. Także nachylasz głowę i cały czas jesteś właśnie w takiej, o, w takiej właśnie pozycji, co jest właśnie bardzo, bardzo niezdrowe dla ciebie. Także również noszenie torby lub jakiejś torebki. My kobiety zawsze mamy torebkę, ale czasami za dużo nakładziemy, albo dzieci do szkoły, prawda? Dzieci idące do szkoły mają torby, lubią zakładać na, na ramię, co właśnie powoduje skrzywienie, więc te mięśnie tutaj są rozciągnięte, no a twoje dyski są ściskane po tej stronie i wypychane są na inną stronę. Także pozycja do spania. Powinniśmy tak spać, żeby właśnie nasz kręgosłup był równy właśnie z całością z ciała. Głowa, właśnie odcinek szyjny powinien być prosto. Właśnie podkładanie właśnie poduszki o tak w ten sposób, tak pokażę, że właśnie o głowa idzie nam, tak właśnie uciskamy w ten sposób, jest niezdrowe. Tak jak wcześniej też wspomniałam o czytaniu, prawda? Też lubię czytać, ale staram się leżeć płasko, gdzie później ręce mi się męczą i w końcu siadam i czytam. Także kładziesz poduszkę, zobacz, z tyłu i naciskasz głową. To jest to samo, co tak jakbyś tekstował, czy tekstowała, yy, pisała es em esy, czy siedziała yy, przy komputerze. A teraz powiem Ci, yy, jaka może być przyczyna bólu Twojego barku i Twojej całej ręki. Więc widzisz tutaj na tym, właśnie na tym moim modelu, ten kręgosłup, z każdego, między, między każdym kręgiem, który tutaj masz, krążek, krążek, jest ich siedem, wychodzą właśnie nerwy. I jeżeli Właśnie na przykład, jeżeli masz artra-, artretyzm i te krążki robią się węższe, uciskają na twoje, na twoje dyski i powiedzmy masz a, y, przepuklinę, prawda? Jeżeli gdziekolwiek jakaś zmiana y, zachodzi, no to wiadomo, że uciska na nerwy. I te nerwy, te nerwy idą aż do twojej ręki. Idą aż do twojej ręki. Dlatego czasami narzekasz, mówisz, y, nie wiem dlaczego boli mnie y, ramię, nie wiem dlaczego mi drętwieje ręka, boli mnie cała ręka, czy boli mnie łokieć. Y, to też właśnie może być przyczyna bólu odcinka szyjnego kręgosłupa. I jeżeli będzie, znaczy jak będziemy, kiedy będziemy wykonywać te ćwiczenia, kiedy będziesz wykonywał każde ćwiczenia, jeżeli zauważysz, że ręka przestaje cię, już odłożę kręgosłup, jeżeli, jeżeli zauważysz, że jeżeli ręka cię bolała cała, prawda, jeżeli zauważysz, że ręka cię już nie boli tutaj do łokcia, to znaczy, że jest poprawa i coraz bardziej aż, aż kumuluje się tutaj na kręgosłupie. Jeżeli przechodzi ci właśnie ten ból, to, no to znaczy, że, że jest lepiej i że powinieneś wykonywać te ćwiczenia. Natomiast jeżeli jest odwrotnie, jeżeli boli cię szyja, czy my mówimy kark czasami, prawda, szyja cię boli i zaczynasz robić różne ćwiczenia i zaczyna cię coraz bardziej boleć, to musisz na pewno przestać. Bo, bo powiedzmy nie byłeś jeszcze u lekarza, nie masz swojego prześwietlenia i nie wiesz naprawdę, co ci jest, więc żeby sobie nie zaszkodzić, no to przede wszystkim przerwij ćwiczenia. No i, a drugie właśnie, co bardzo ważne, właściwie jedno i drugie jest bardzo ważne, pójść do lekarza i a, poprzez prześwietlenia zlokalizować właśnie, gdzie jest twój ból i, i, i co ci tak naprawdę, co, co właściwie jest tego przyczyną. A teraz Ci pokażę, jak powinnaś czy powinieneś właśnie prostować plecy i poprawiać swoją sylwetkę. Także odwrócę się tyłem. Chcę Ci powiedzieć, że przy tym właśnie tym ćwiczeniu jest bardzo proste, gdzie zawsze zwracano nam uwagę, kiedy jeszcze byliśmy dziećmi. Przy tym ćwiczeniu szyja nie może być napięta. Po prostu tak luźniutko zrelaksuj się. I ja teraz odwrócę się tyłem i dotykasz łopatkami właśnie, starasz się dotknąć, złączyć łopatki właśnie razem, bo właśnie przez te schylone plecy Przez te schylone plecy właśnie Twoja postawa, Twoje mięśnie tak się przyzwyczajają i są różne właśnie degeneracje na różnych odcinkach Twojego kręgosłupa. Także żeby być, było Ci łatwiej, to ja na przykład łapię się za ręce, o tak z tyłu i właśnie łopatki równiutko do tyłu prostuję. Nie podnoś ramion do góry, bo niektórzy właśnie robią, o tak robią właśnie ramiona do góry. Ramiona muszą być proste, szyja o tak sobie zrelaksowana i o tak prostujesz plecy. I tak robić kilka razy dziennie, ile tylko możesz, bo to jest bardzo, bardzo zdrowe dla twojego, dla Twojej postawy i dla Twojego kręgosłupa i mięśni otaczających Twój kręgosłup. A teraz pokażę Ci ćwiczenie, które ma na celu wyprostowanie Twojej szyi. Jest to ćwiczenie bardzo proste, w zasadzie wszystkie ćwiczenia, które pokazuję, są bardzo proste i możesz wykonywać je wszędzie. Więc to ćwiczenie wygląda w ten sposób. Będziemy cofać naszą brodę do tyłu. Będziemy cofać, ale nie będziemy zginać w ten sposób, tylko prosto, na wyprostowanej szyi, na wyprostowanych plecach szczególnie. Tutaj chodzi o naszą sylwetkę, bo właśnie przy złej sylwetce y, dochodzi do różnych zmian w kręgosłupie, szczególnie tutaj właśnie w, w części szyjnej. Więc już Ci to pokażę. Stoisz na, jesteś, jesteś, masz, masz wyprostowane plecy. Yy, ale najpierw Ci pokażę, jak Ty, jak Ty w zasadzie yy, chodzisz, albo jeżeli yy, siedzisz przy biurku, prawda, robisz jakąś, jak, przy komputerze szczególnie, nachylasz ramiona w ten sposób, nachylasz ramiona do przodu, prawda, i automatycznie szyję wyciągasz również do przodu. I tutaj właśnie te wszystkie kręgi są zupełnie inaczej ułożone niż powinny. Naciskają kręgi na Twoje dyski, prawda? Tutaj właśnie w tym miejscu. Także ta pozycja z wychyloną szyją do przodu to jest bardzo, bardzo nieprawidłowa. Więc teraz Ci pokażę. Siedzisz sobie na krześle, czy stoisz, prawda? Robisz sobie takie ćwiczenia w przerwach, jeżeli, jeżeli chcesz sobie zrobić przerwę w pracy i powinieneś y, robić y, takie co pół, pół godziny czy godzinę, prawda? Żeby doprowadzić y, właśnie ten kręgosłup, te kręgi szyjne <clears throat> do, do, do prawidłowej pozycji. Więc y, trzymasz palce, ja to taką właśnie taką, zrobię sobie taki punkt, y, gdzie, jak daleko jest moja broda. Ja zaraz się tutaj nachylę właśnie w ten sposób, wyciągnę do przodu. Wygląda to właśnie o tak, w ten sposób. Masz, y, masz właśnie brodę przy, y, przy palcach i cofasz brodę, cofasz głowę do tyłu, tylko tak jak mówiłam, nie zgiętą, tylko prostą. Zobacz, jak prostuje się Twoja sylwetka. Masz w ten sposób, prawda?
I cofasz, cofasz głowę, cofasz i również prostujesz ramiona. I tutaj jest właśnie taki punkt, jak daleko widzisz, jak daleko twoja, twoja głowa była wysunięta do przodu, co jest praktycznie katastrofą dla twojego odcinka szyjnego. Więc jeszcze raz, jak to jest pozycja, gdzie nie nachylamy się, tylko to jest pozycja, którą pokazuję, gdzie najczęściej osoby pracujące przy komputerach albo tekstujące, prawda, albo czytające książki w, w, w łóżku i właśnie podkładające poduszkę za głowę. Więc jesteśmy w takiej nieprawidłowej pozycji, głowa jest nasza wychylona do przodu i my teraz prostujemy, właśnie cofamy, cofamy, cofamy właśnie brodę i właśnie prostujemy nasze, nasze ramiona. Prostujemy ramiona, cofamy głowę i w ten sposób y, będziemy właśnie prostować ten odcinek y, szyjny. I tutaj to na tym ćwiczenie, ćwiczenie polega na tym, że masz zrobić, bo wiadomo, że tutaj się zrobi taka druga broda, jak najwięcej bródek zrobisz pod spodem, to jest, to jest najlepiej wykonane ćwiczenie. Prosto, prosto, głowa twoja prosta, nie przechylamy tak, tylko prosto cofamy. O właśnie w ten sposób cofamy. I tak pięć sekund. pięć sekund, dziesięć dwadzieścia razy i powtarzać to kilka razy dziennie. To jest bardzo, bardzo skuteczne ćwiczenie. A też to, to samo ćwiczenie możemy zrobić z ręcznikiem. Ja tutaj mam taki malutki ręczniczek. Jeżeli usiądziesz sobie na krześle, najwygodniej, bo rozluźnisz się, prawda? Więc a, ten ręcznik właśnie kładziesz za szyję, dajesz za szyję i podtrzymujesz swój kręgosłup, pod, tutaj szyjny, podtrzy-, podtrzymujesz i robisz to samo właśnie, to samo, broda do tyłu, broda do tyłu, nie broda na dół, broda do tyłu. To samo i trzymasz właśnie, podtrzymujesz to ręcznikiem. Takie ćwiczenie z ręczniczkiem też jest bardzo dobre właśnie na, na przepuklinę. Dlatego właśnie już Ci pokażę. Dlaczego? Dlatego, że my będziemy kłaść ręcznik tak, jak jest w tej chwili, tylko będziemy go ciągnąć i głowę będziemy odchylać do tyłu. To jest właśnie tak, jak na przykład masz kręgi, nie jak na przykład, jak kręgi są jeden na drugim.
Daję jako przykład. Kręgi są jeden na drugim, prawda? To będziemy naciskać na ten, a będziemy właśnie poruszać o tutaj ten kręg, tutaj. I właśnie w tym, przy tym ćwiczeniu to może właśnie y, możesz y, całkowicie wyleczyć się y, z przepukliny, bo właśnie y, może wskoczyć, że tak, że tak powiem, wyjść ten dysk na, na, na swoje miejsce właśnie, bo, bo odchylasz, odchylasz, robisz, robisz mu po prostu y, miejsce. Y, także robisz to na różnych wysokościach y, twojego odcinka szyjnego. Także jak to wygląda to ćwiczenie? O tak, ręczniczek. Ja to lubię robić takie ćwiczenie po kąpieli, bo wtedy mięśnie są rozgrzane i lepiej, lepiej się rozciągają. Także trzymasz ręcznik, ciągniesz go do przodu, a głowę odchylasz do tyłu. O tak to właśnie wygląda. I to też robisz kilka, kilka razy. To ćwiczenie jest właśnie bardzo, jest bardzo, bardzo skuteczne. I teraz czas na nasze ostatnie ćwiczenie. To ćwiczenie to jest moje ulubione. Będziemy rozciągać mięśnie wokół naszej szyi. Tutaj mamy z przodu małe mięśnie, a tutaj z tyłu mamy duże mięśnie i te mięśnie tworzą taki trójkąt. One często są, na, są napięte przy stresach i właśnie y, bardzo nam dokucza właśnie wtedy ból głowy, ból szyi. Y, wcale nie musi być to żadna przepuklina, po prostu nasze mięśnie są bardzo spięte. Także to ćwiczenie, jeżeli na przykład masz depresję albo masz dużo stresów, masz, masz bardzo nerwowy dzień, to to ćwiczenie jest rewelacyjne. Poczujesz właśnie z tyłu te mięśnie, jaka ulga, jaką dużą ulgę ci to ćwiczenie przyniesie. Ja to robię bardzo często, ale zaraz chce mi się spać, bo jest taka właśnie taka, taka ulga, taki relaks, tak, tak czujesz się po prostu no, zrelaksowany, tak swobodnie. Także najlepiej a, jest siedzieć, jeżeli ktoś nie umie, właśnie nie może, nie, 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 nie chce zapanować nad, nad swoją właśnie y, y, sylwetką, y, bo o co chodzi? Jeżeli siedzisz na krześle, to możesz złapać się krzesła, żeby właśnie nie przechylać całego ciała y, w jedną stronę lub w drugą stronę, bo robimy to w obydwie strony. Y, jeżeli złapiesz się za krzesło, y, prawą ręką za lewą stronę głowy, i bardzo powoli. Nie można takich ćwiczeń, żadnych ćwiczeń rozciągających nie można robić gwałtownie, bo możesz sobie zrobić krzywdę, możesz naciągnąć mięśnie, możesz naderwać mięśnie Naderwać ścięgna, więc łapiesz się za głowę, trzymasz się krzesła i po prostu ciągniesz głowę w jedną stronę. Idź bardzo powolutku, bardzo powolutku. To jest właśnie rozciąganie. Wszystkie te mięśnie tutaj się rozciągają właśnie na tej stronie. Powolutku, powolutku. Jeżeli robisz to ze mną, to zaraz zobaczysz właśnie, jakie, jakie wspaniałe uczucie jest, jak właśnie zrelaksujesz się i, i nawet właśnie jak śpisz i wstajesz rano i właśnie źle spałeś, poduszkę źle podłożyłeś, bo nie kontrolujemy naszych ruchów, kiedy śpimy, prawda? I boli cię głowa, to to możesz robić. I teraz właśnie powolutku puszczasz głowę, przytrzymujesz, puszczasz. I jeżeli tego ćwiczenia jeszcze nie, nie robiłeś, zobaczysz, jakie, jakie poczujesz właśnie taką ulgę, poczujesz, poczujesz te mięśnie z tyłu właśnie w tym trójkącie na twoich y, plecach. I teraz właśnie w inną, w drugą stronę. O tak. Tak, to ćwiczenie jest wspaniałe. Także praktykuj te ćwiczenia, jeżeli, jeżeli Ci się podobały. Takie ćwiczenia powinno się praktykować, zanim właściwie zacznie nas coś boleć, prawda? Bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Także dla wszystkich, którzy czy pracują w biurze, czy, czy dużo piszą na, na telefonach, czy na przykład kierowcy, którzy jadą w dalekie trasy i cały czas głowa jest właśnie w tej samej pozycji. Także dla wszystkich, dla wszystkich właśnie te, te właśnie rozciągania, które właśnie pokazywałam, są, są bardzo ważne. I to będzie na tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i jeżeli podobał Ci się mój filmik, to naciśnij guziczek subskrypcji, dzwoneczek, który będzie Cię informował o moim następnym filmiku. I co najważniejsze, chcę Ci życzyć wszystkiego dobrego. Chcę Ci życzyć wszystkiego najlepszego. Chcę, żebyś miał zawsze uśmiech na twarzy, czy miała uśmiech na twarzy i żeby to był Twój najlepszy dzień. I do zobaczenia następnym razem. Bye bye!